Siemanko, dzisiaj gramy sobie w Minecraft Survival i zabijamy sobie no survival, normalny survival. Wiecie, o co chodzi. O co chodzi. I łóżko, łóżko. O, wełna tu jest. Dobra, teraz łóżko. Kurczę. O nie, nie mam drewna, tak? Wystarczyć. O, cześć Klara.
Hej.
Wiesz, co mi się stało? Przez przypadek zastopowałem i teraz od nowa muszę.
<laughs> No widzisz.
No, trudno jest być youtuberem najpierw, ale...
A już opowiedziałeś o rzeczach, które opowiedziałeś wcześniej. A, i nie ma kakao, więc robię ci popcorn M&M'sowy.
A, szkoda. Kakao? Ale przecież było w tych puszkach.
Tak, ale to jest to kwaśne, które ostatnio było. Gadaj do widzów, a nie do mnie.
Dobrze, a nie, znowu dwa zombiaki. Gdyby z nich coś wyleciało fajnego, to ja bym się cieszył, a nie tylko dwa serduszka.
Ja mogę za ciebie się bić potem, bo w sensie za ciebie się zabić zombiaki.
Ja umiem się bić. Ja umiem się bić, ale wiesz, mam tylko pół serduszka. Dwa zombiaki na mnie leciały i cały czas się bije.
Jak dla mnie to ja nawet na pół serduszka to bym załatwiła 3. Ale do widzów gadaj.
Dobrze. No siemanko. Czemu ja mówię siemanko?
Następnym razem nic nie klikaj, okej?
Dobra. No, bo nakliknąłem sobie i zepsułem sobie, no. Ja nie wiem, czy kiedy to oglądacie, ale u mnie już 1.17 i mnie to wkurza, że no wiecie, nie doszła pełna... O, te bloki świecące zbieracie? I co z nich wypada? Jeszcze nic z nimi nie robił. Możecie napisać, co, jak się je kopie? Na pewno cobblestone'owym. No nie mam kipi inwentorów, ale no jakoś trzeba żyć. Nie żyje się uwagą. O nie, jeździec.
Trójząb mnie atakował. Ale ja nawet nie pamiętam, czy youtuberzy głównie mają włączony dźwięk w Minecrafta, czy nie. Ale dobra. I teraz, gdy niczego nie mam, pająki stały się takie fikuśne. Teraz chcą się bić, tak? Mógłbym się pobić, ale jak zdobędę wszystkie rzeczy. Czemu ja mówię do pająka? No nieważne. O nie, tu nie ma większego. A ja się zdziwiłem, gdzie są... Po co mi zgniłe mięso? Dirt. Pewnie się zapytać, czemu ja zrobiłam dirt. O, czasem mi brakuje dirta i muszę coś wyrównać, na przykład. No nie, cały czas będziemy musieli wyjść na ląd i się przespać. Ale noc to jest moja ulubiona pora. No bo wiecie, cały czas zombiaki czają i wszystko. Ale gdzie jest ten super ząbem? A, mam pecha, ale... No wychodźcie. Ja was wszędzie tu O nie, trzy zombiaki. Czas, aby wiać. No bo nie mam nic. Nie. No umiem się bić, ale to wiecie. Zadaję pół serduszka chyba, albo jeden. Trzy, O nie, gdzie mój kamienny? O, będą się palić. Hehe, nara. To nie, to jest mały? A ja się już... No chodźcie, zombioski. No co, mały? Chcesz się bić, klepać tam. Na klatę? Dawaj! Nie zdążył. Dobra, następny zrobię sobie miecz. Znowu mi brakuje. Ach, aj. Dosłownie masakra. Ale początek zawsze jest trudny. Ale trzeba jakoś zacząć.
A ja sobie siedzę. O nie, jestem sobie... A, bolą mnie już plec. Ha, bo się cały czas garbiłam, okej. Ja robię ostatnio taką swoją wyspę i muszę przyznać, nie wyszło mi to. I była lipa, bo straciłem na tym 5 godzin, to robiłem ponad. I no potem było nie całą wyspę, ale no robiłem wyspę, no ale nie. O, czemu ja kliknąłem miecz? Okej. Dawaj. Wszystko w EQ. Jedz. Kilof. Siekiera. Czemu ja mam te śmieć? Tu jest tu. O nie, nie mam ryby. A ja nakarmiłbym delfina. I to nie jest do końca survival, bo będziemy budować tu miasto. O nie. Cały czas mi znika to coś. Ja po prostu... Co? Czasem to jest. No nie, to solowanie naprawdę jest dziwne. Co to? Widzicie, to chyba kula ametystu. Dobra, a potem to później. Żelazo. Trzeba znaleźć żelazo. Bo chyba tylko... O. Jakby... Szkoda, że nie robię live'a. Wtedy ktoś mi by mógł napisać, bo nie pamiętam szczerze, czym się kopie rudę. Nie rudę, blok ametystu. Ja bardzo lubię ten blok. Blok. Ale boli mnie głowa. No cóż, ale odcinek trzeba nagrać. Ja nie wiem, o której będą wchodzić odcinki. Sorry, jak czasem nie wejdzie odcinek, no to nie moja wina. O nie. Kurka. Cześć. Jest węgiel?
Ale głośniej, co? Właśnie nie będzie słychać na filmie. Ach, tak jak na mnie mój pierwszy.
A, no wiecie, po prostu szukam węgla. No, ale nie widać.
No.
Co to?
O nie, trójząb, tylko nie ten z trójzębem. Chyba z trójzębem, bo coś strasznie mocno walnęło. Naprawdę? Kto to? A. Po prostu wiecie. Szukam węgla, żeby było coś widać u was w kopalni. Ej.
Ale uważaj, masz mało życia.
No nie mogę nigdzie znaleźć tego węgla. A jak będę...
No, a ty go szukasz pod wodą? Gdzie ty go szukasz? Pójdź pod ziemię, jak chcesz szukać węgla.
No wiem, ale tu nic nie widzę. Umiem robić komendy, ale to jest survival.
No i? Na survivalu dobrze, tak jak na kreatywie też można.
No nie. O mnie trafił.
A, zaczepiony cię trafił. Bo piszę. A dobra, ja już się nie czepiam twojego filmu, idę sobie gdzieś, nieważne.
Znowu. Trójzębem cały czas mnie rozwalają.
Jeszcze powiem jedną rzecz. W opisie będziecie mieli link do mojego kanału, na którym
W życiu nie wstawię.
Proszę.
No oczywiście, że będzie, ale...
Och, i mógłbyś zaraz już kończyć.
Ale nie oglądajcie Klary kanału, tylko mój, hehe.
Please. Na moim kanale też się będą pojawiać filmy z...
No może... Survival?
Tak, z tobą.
VR?
Nie, z tobą.
A ze mną. No
Z moją małą kicią słodką.
może następnym razem zagramy duo, bo teraz ja sam gram.
Ten. <laughs> No, i ten.
No. Nawet możecie sekundę.
Zapraszam do subowania i...
No, zobaczcie. Nawet sam gram. Zaproś do gry. Nikogo nie będę zapraszał do gry, bo nikt nie gra.
Dobra, co chciałam powiedzieć? Chyba tyle. Okej.
Wchodźcie na Klary kanał.
Dziękuję. Zostawcie mi subla.
Może... No... Jeden sub oznacza jeden węgiel. Dla mnie.
Nie, ja znam lepiej. Mam lepszą taktykę.
No i ale bardzo wtedy...
Wiesz co? Ci powiem.
Nie, cicho.
Każda łapka w górę to... Każda łapka w górę to jeden jakby, to jedna mniej śmierci.
Więc jak zostawicie na przykład 100 łapek w górę, a tyle razy nie da się zginąć na odcinku, to już ani razu nie zginie.
A jak zginie, to będzie musiała wam zapłacić każdemu, kto zostawił suba 20 zylka.
Nie, ja tylu nawet nie mam.
Nie masz 20 zylka, a co na karcie?
Nie, no mam coś na karcie.
No, ale 100 razy 20 równa się 2000 chyba, tak?
Ale dobra, to już nie mówię.
No wiem, chodzę
Ale raczej tylu nie dostaniesz lajków.
do drugiej klasy, jestem słaby z matmy.
Dobra, to pa! <clears throat> Pa, pa!
Nara.
Ja stąd idę.
No kurczę!
Bez takim subem.
Ale kurczę,
Ale lepiej bez. Dobra.
tu nigdzie nie ma węgla. No zobaczcie.
Szukaj w ziemi, a nie.
No ale pod wodą szukam. No to nie, ja nie umiem pływać, ale nie pod wodą. Ale świecący kamień też świeci nad. No. Przecież nie będę zaczynał kopać, jak nie ma, bo nic nie będziecie widzieć, no. A jak nic nie będziecie widzieć, to nie będzie to nagrane. Będzie, ale słabo będzie widzieć, no rozumiecie. Po prostu będzie słabo, bo będzie nagrane, ale całe będzie ciemne. A ja nie będę widział węgla. Naprawdę przeciwko mnie. Ja nie grałem na tym survivalu, ale grałem na tej wyspie. Gdzieś... <clears throat> Nigdy węgiel nie był tak mi potrzebny. Moglibyśmy zrobić cięcie, bo chyba chcę oglądać, jak szukam węgla. Ale nie wiem, czy zabrać, bo tam jest kula ametystu i że chcę zebrać przynajmniej troszeczkę. Już 15 minut filmu, to naprawdę dużo. Imponujące. Jakieś 20 minut filmu może być według mnie, ale was napiszcie w opisie, ile ma trwać, ale najlepiej gdzieś około 20 minut, dobrze?
Zobaczcie. Dobra, ja pod wodą szukam węgla, bo tam nic nie widzę, rozumiecie? Chyba. O nie, oni zabrali moje rzeczy. On zabrał mój cobblestone. No czy siema, dałbym ci rybę, ale nie mogę, sorry delfin. Ciekawe, czy delfiny prowadzą do kuli ametystu. Ja chcę dać mu rybę, żebym zaprowadził do kuli. Co nie, tylko nie znowu te gamonie. No, bo to są gamonie, kto lubi zombiaki podwodne? Jak ktoś lubi, ja eksperymentować lubię, ale no nie. Trzeba wyjść na brzeg. No nie, cały czas te zombiaki, ja ich tak nienawidzę. No nie, aż trzy. Zawalczyć z nimi według was, widzowie? Ja myślę, że uda mi się z nimi wygrać. Jak wygrałem prawie z nimi, ale wtedy miałem lepszą okoliczność. No nie, wygram z nimi na luzie. Dawaj, tylko dwa ciosy, no trochę słabo z waszej strony. No nie. No tam był obok ryba, nie wiem, czy widzieliście, ale nowy dzień. Po prostu super. No bo jest super. No Enderman. Ty głupku. No Enderman. Chodź tu do mnie, ja chcę cię walnąć. Wielkoludzie, chodź.
No co, mały? No mały. Śmieszne trochę, ale no pewnie ma 2 lata. Baby Ender, baby Ender ma. No nie, ja tak ja widzę najpierw Ender moknas, a potem sobie znikają. A potem jak robimy coś i zapomnę o tym. Klara! Muszę się do niej wydzierać, bo jest w innym pokoju, sorry. Ale chyba wam to nie przeszkadza, chyba nie słychać głośno. O, zjem sobie. To jest trudny dzień. O, zapomniałem, co miałem zrobić. Też miałem zabić ryby. No, czemu ich teraz nie ma żadnej ryby? Jest. Ja. Jaka? O, jak się karmi. Chyba przytrzymuje się. No, jak ludzie to robią? Jak ludzie to... Kurczę. Chyba nie dam mu tej ryby, bo nie mogę, no. O nie. Najpierw trudziłem się, że... No nie, patrzcie, naciskam, ale mi się nic, a nic nie. Bo ja nie wiem, jak się karmi, kurczę.
No nie. Tylko nie małe zombie. O, świruje, to teraz trzeba go zabić. No bo trzeba, nienawidzę. Jest. Napiszcie w komentarzu, kto również nienawidzi małych zombów. Ja. Ale ja chyba nie mogę pisać w komentarzu, ale no wiecie. No, to są bardziej wkurzające. Tak jak w normalnym nie da się ich trafić. No ale głupie, nie... Sekundę. Ja po prostu na chwilę pójdę, ale nie omartw się ze mną, ja cały czas z wami jestem. Klara, bo mam problem. Nie mogę nakarmić delfina. Klara, pomóż.
Bo delfinów nie da się karmić.
Ale da się podobno, że jak się da nim, to one ci zaprowadzą do skarbu.
Czym? Musisz przytrzymać w delfina.
No właśnie, ja próbuję, ale on cały czas mi ucieka. Widzowie to słyszą, bo są z nami, ale no po prostu nie mogę.
Gdzie ty tu masz delfina?
No gdzie przecież tu pływał. O Jezu, to zombiaki mnie atakują.
Nie wiem, mogę poszukać tego jakiegoś delfina.
Jeszcze jedna. Ale jak się kończy film?
Klikasz tu i klikasz tu.
O nie, masz brak powietrza.
Widzę. Jak znajdziesz delfina, to mi powiedz.
Dobra. No. No tu nawet pływać jest. Przedtem obok mnie latał jeden, ale... No nie. To jest chyba najtrudniejsza rzecz, jaką w Minecraft. Czyli w Minecraft. A jak wy wolicie mówić Minecraft czy Minecraft? Ja ewidentnie Minecraft. Albo Minecraft. Nie wiem. Dlatego pytam się was, bo nie wiem. Czekam na wasze opinie w komentarzu. Ale coś. Wybierzcie jedną z rzeczy, którą powiedziałem w filmiki.
O, są delfiny. Są delfiny, ale jest.
Można kończyć powoli odcinek, bo jak przekroczysz pół godziny, będę musiała znowu się logować, więc lepiej kończ.
Ale ja tylko muszę zebrać moje rzeczy. Będę musiał jakąś drogę do moich rzeczy, bo ja naprawdę gubię się. Tu, o nie, tutaj. To pa i kończymy film. No siemanko, nie udało się zebrać wszystkich rzeczy. Jedyne co mam to to. Ale trzeba zacząć życie od początku. To był fail na koniec filmiku. Już się będziemy żegnać. Klara, podwitaj się, nie, odwitaj się.
Odwitam się. Odwituję się. Pa, pa.
I będziemy sobie już iść, skończ film.
Tu klikam.